Witajcie moje drogie matsmerficzki, słuchajcie, oś liczbowa i odległość na osi liczbowej. Co musicie wiedzieć o osi liczbowej? No jak to mówi sama nazwa, oś liczbowa, czyli mamy oś, czyli taką linię poziomą i ta linia pozioma to będzie linia naszych xów na przykład i na tej linii będziemy zaznaczać odpowiednio jakieś liczby, no bo w końcu jest to oś liczbowa. Możemy sobie tutaj oznaczyć zero, to będzie nam mówiło tak naprawdę, gdzie jest, są wartości ujemne, a gdzie są wartości dodatnie. I teraz zobaczcie, jeżeli ja na przykład umieszczę jedyneczkę w tym miejscu, to to oznacza, że jedna podziałka, zobaczcie, to jaka jest część, zobaczcie, tu mamy, najlepiej liczcie sobie tutaj po obszary pomiędzy, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery części mam, czyli ta e, pomiędzy zerem a jedynką mam cztery części, czyli tu jest po prostu jedna czwarta, tu będą dwie czwarte, tu będą trzy, dwie czwarte, tu będą trzy czwarte, a tu jest jeden, czyli cztery czwarte. To właśnie musicie sobie tak naprawdę, jeżeli chcecie dobrze pozaznaczać, bo dość często są zadania, odczytajcie ile wynosi jakaś, jakiś punkt A, który został zaznaczony na osi, to musicie po prostu policzyć sobie, jakie są odległości pomiędzy tymi wartościami i zobaczyć, ile jest to jedna jednostka. No oczywiście tutaj w drugą stronę, jakbyśmy polecieli na, te, polecieli na tej osi, zobaczcie, to tutaj byłoby minus jeden, czyli to byłaby minus jedna czwarta, minus dwie czwarte i minus trzy czwarte. Ale równie dobrze możemy stworzyć sobie, słuchajcie, zupełnie inną oś, gdzie jedna krateczka to będzie jedna jednostka. I tutaj będę miał zero, tu będę miał jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć na przykład i tutaj będę miał dziesięć, prawda? A tu będę miał minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery, a tu na przykład będę miał minus pięć. Więc te osie liczbowe mogą być troszeczkę różnie tworzone, różne tutaj odległości możemy sobie definiować i zaznaczać. Jeżeli chcecie na osi zaznaczyć jakiś przedział, zobaczcie, czyli na przykład gdy mamy, słuchajcie, x-y, które mają być większe niż trzy, jeżeli chcemy zaznaczyć przedział, taki przedział właśnie na osi, no to zobaczcie, jeżeli mają być x-y większe niż trzy, jeżeli to jest oś x-ów, zaznaczmy sobie trójeczkę, słuchajcie, jest tutaj. I teraz te x-y mają być większe niż trzy. Ten dzióbek pokazuje nam, w którą stronę mamy, słuchajcie, iść, więc ja idę w prawą stronę, czyli idę w prawą stronę. A ponieważ x ma być większe niż trzy, to znaczy, że nie może być równe, czyli ma być większe, czyli wszystko większe, ale bez trójki, to w trójeczce robimy sobie kółeczko otwarte. Dość często niektórzy zrobią sobie tą linię też pochyłą. Niektórzy wyciągają do góry, niektórzy robią pochyło, żeby pokazać, że trójeczka się nie mieści w tym przedziale. No bo gdybym miał przedział x większy bądź równy trzy, to mniej więcej wyglądałoby to tak samo, tylko po pierwsze kółeczko byłoby w trójeczce zamalowane i wtedy wyciągam prosto do góry, zobaczcie. Gdybyśmy mieli przedział w lewą stronę, czyli x mniejsze na przykład od dwójeczki, no to zaznaczam sobie dwójeczkę na osi, na przykład tutaj, i mniejsze niż dwa, no to byłby po prostu o, coś takiego.
I kółeczko oczywiście otwarte. Gdybyśmy mieli x mniejsze lub równe dwa, czyli dwa i mniej, albo dokładniej, o, dwójeczka by miała kółeczko zamalowane i robimy sobie, o, bardziej prostokącik. Widzicie? Tak zaznaczamy sobie odpowiednio przedziały na osi liczbowej. Ok, no i przejdźmy, słuchajcie, do jakichś zadań. Rysunek przedstawia fragment osi liczbowej. Współrzędna punktu A jest równa. No i to jest właśnie to, co Wam mówiłem. Musimy najpierw zobaczyć, jaką mamy podziałkę. Zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć odległości, czyli na pewno jedna krateczka to jest jedna piąta. Zobaczcie, dwie piąte, trzy piąte, cztery piąte, piąte, a tutaj mamy jedynkę, czyli pięć piątych. No więc lecę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli to jest minus jeden, a to będzie minus jeden i jedna piąta, bo jeszcze się bardziej przesunąłem, czyli to jest odpowiedź B. Punktom k, l, m zaznaczonym na osi liczbowej odpowiadają liczby. No i teraz zobaczcie, hmm, będzie ciekawie, czyli mam tak, raz, albo może lećmy na prawą stronę dodatnie, czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, czyli jedna krateczka, jeden, jedna, jeden, tutaj punkcik to jest jedna czwarta, czyli L to będą dwie czwarte, słuchajcie, L to jest dwie czwarte, a dwie czwarte to jest jedna druga. No i teraz mamy trzy czwarte, cztery czwarte i M to będzie, M to będzie jeden i jedna czwarta. Yy. Czyli właściwie możemy zamienić na dziesiętne też, że to jest zero przecinek pięć, a to jest jedna czwarta, czyli jeden przecinek dwadzieścia pięć. No bo tak, A odpada, bo M jest dwójeczką. D odpada, bo pisali, że L jest zero. No więc mamy albo B, albo C. No i teraz zobaczmy, ile jest K. Tu jest minus jeden, tu jest minus jeden i jedna czwarta, minus jeden i dwie czwarte, minus jeden i trzy czwarte, czyli K to jest minus jeden i trzy czwarte, czyli minus jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, jakby co. Aczkolwiek ja już widzę, że to jest odpowiedź C. Prawidłowa jest odpowiedź C. Które z podanych liczb leżą na osi w równej odległości od liczby szesnaście? Zobaczcie, jeżeli jakieś liczby mają leżeć w równej odległości, wyobraźmy sobie, że tu mam na przykład x, tak? I coś mają leżeć w równej odległości, zobaczcie, czyli tu ma być x plus a, dwa, cztery, dwa, cztery, a tu jest tak jakby x minus a. I teraz zobaczcie, jaka jest odległość pomiędzy. Odległość pomiędzy nimi to jest dwa a, tak? No bo a odjąłem, a dodałem, więc odległość to jest dwa a. Ale jak najszybciej tak naprawdę, żeby nie robić tu żadnego układu równań, no bo o jakim układzie równań mówimy w siódmej klasie, to najszybciej, słuchajcie, możecie zrobić to w ten sposób. Zobaczcie, skoro lew, ta liczba po lewej stronie to jest x minus a, prawda? Ta po prawej stronie to jest x plus a. Jeżeli dodacie te dwie liczby, słuchajcie, i podzielicie to przez dwa, to zobaczcie, co się stanie. Minus a plus a nam się zredukuje i mamy x plus x, czyli dwa x, podzielić przez dwa, co daje nam x. Więc jeżeli mają być to równe odległości, słuchajcie, i mamy te liczby z przedziału, e, z brzegów tych przedziałów, to dodajemy te liczby do siebie i dzielimy na dwa. I jeżeli wyjdzie mi liczba, którą szukamy, która jest po środku, czyli w tym przypadku szesnaście, to znaczy, że to jest dobra odpowiedź. Czyli mamy, zobaczcie tak, sto sześćdziesiąt minus sto siedemdziesiąt sześć podzielić na dwa. No jak od stu sześćdziesięciu odejmę sto siedemdziesiąt sześć, to jest minus szesnaście, przez dwa to będzie minus osiem. Następnie mam sto siedemdziesiąt i minus sto pięćdziesiąt cztery. Jak do stu siedemdziesięciu dodam minus sto pięćdziesiąt cztery, czyli tak naprawdę odejmę i podzielę na dwa, no to mam szesnaście, ale szesnaście podzielić na dwa to jest osiem, a miała mi przecież wyjść liczba szesnaście. Teraz mam siedemdziesiąt dziewięć minus czterdzieści siedem podzielić przez dwa. No i zobaczmy, siedemdziesiąt dziewięć minus czterdzieści siedem, siedemdziesiąt minus czterdzieści to trzydzieści, trzydzieści dwa przez osiem to jest szesnaście i to jest prawidłowa odpowiedź, słuchajcie, C. No ale zobaczmy jeszcze sobie D. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć minus sto piętnaście podzielić przez dwa, no to również jest minus szesnaście, podzielić na dwa to jest minus osiem, czyli odpowiedź C jest zdecydowanie prawidłowa. Ile liczb całkowitych leży na osi liczbowej w odległości mniejszej niż jedenaście i pół od liczby minus siedem i osiem? No to będzie może ciekawe, słuchajcie. Zróbmy sobie oś. Ile liczb całkowitych leży na osi liczbowej w odległości mniejszej niż jedenaście i pół od liczby minus siedem i osiem? Czyli jeżeli tu mam minus siedem i osiem, to teraz dodaję to jedenaście i pół i odejmuję jedenaście i pół. I teraz zobaczcie, jeżeli ja do minus siedem i osiem dodam jedenaście i pół, czyli będę miał, e, minus siedem i osiem dodać jedenaście i pół. No możemy to dodać pod kreseczką, słuchajcie, a co? jedenaście i pół i siedem, a właściwie to odjąć, tak? O. Czyli pięć minus osiem, czyli piętnaście minus osiem to siedem. Zapożyczyłem, więc tu robię z tego dyszkę. dziesięć minus siedem to będzie trzy. Czyli to jest trzy przecinek siedem, a dokładniej na plusie trzy przecinek siedem. Tutaj z kolei w drugą stronę ja odejmę jedenaście i pół i zobaczmy, co mi wyjdzie. Czyli od minus siedem i osiem odejmę jeszcze jedenaście i pół, więc żeby policzyć, ile to jest, ja muszę po prostu te liczby do siebie dodać, tak? Bo jestem na minusie i jeszcze zwiększam minus, tak? Czyli jedenaście i pół i siedem i osiem. osiem plus pięć to będzie trzynaście, trzy, jeden dalej. jeden i siedem to osiem i jeden to dziewięć i tu mamy jedyneczkę, czyli to będzie minus dziewiętnaście przecinek trzy. No i teraz słuchajcie, możemy sobie, pytanie jest, ile liczb całkowitych leży na osi liczbowej w tej w odległości mniejszej niż jedenaście i pół od liczby minus siedem i osiem, czyli musimy polecieć w lewą i w prawą stronę, tak jak sobie to zrobiliśmy. No i teraz zobaczcie, skoro tu jest minus dziewiętnaście i trzy, to tu jest minus dziewiętnaście, tak? Czyli mamy liczbę, słuchajcie, minus dziewiętnaście Później minus osiemnaście, minus siedemnaście, minus szesnaście, minus piętnaście. No i tak lecimy, aż mamy zero, później mamy jeden, dwa i trzy. I to są wszystkie te liczby. Więc zobaczcie, od minus dziewiętnastu do minus jeden mam dziewiętnaście liczb. Do tego mam jeszcze zero, jeden, dwa i trzy, czyli jeszcze cztery liczby, czyli to są dwadzieścia trzy, dwadzieścia, to są dwie, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy liczby? dwadzieścia trzy liczby? Dziwnie mi to brzmi. Tych liczb jest dwadzieścia trzy całkowitych. Na którym, słuchajcie, to właśnie sobie omówiliśmy, na którym, na której osi zaznaczono odpowiednio przedział od minus trzy do sześciu. I teraz zobaczcie, ma być mniej niż sześć, ma być mniej niż sześć, czyli tu będzie kółeczko otwarte i więcej bądź równo minus trzy, czyli tu będzie kółeczko zamalowane. I to jest, zobaczcie, przedział yy, tak jakby od minus trzech do sześciu, czyli od minus trzech do sześciu. No zobaczcie, tu nie ma co dodać, nic ująć. Jest mniejsze niż sześć, kółeczko jest otwarte, tutaj jest zamalowane. Tak jak mówiliśmy sobie, tutaj idzie do góry, tutaj idzie po skosie, bo jest otwarte w szósteczce. Ten przedział jakby co, to jest x większy bądź równy minus trzy i mniejszy bądź równy sześć. Ten na przykład przedział to jest x większy od minus trzy, ale mniejszy bądź równy sześć. A tutaj z kolei to jest przedział x mniejszy bądź równy minus trzy, e, x większy od sześciu. No i mamy ostatnie zadanko, które z podanych liczb leżą na osi liczbowej w równej odległości od liczby dziewięć. No więc takie samo zróbmy jak wcześniej, czyli dodajemy do siebie te liczby i dzielimy przez dwa. Minus dziewięć plus zero to minus dziewięć, na dwa to minus cztery i pół. Minus jeden plus dziewiętnaście to będzie osiemnaście, na dwa to jest dziewięć. No i chyba mamy już odpowiedź. Ale zobaczmy dalej. Minus trzy plus dwanaście na dwa to będzie dziewięć, na dwa to jest cztery i pół. No i minus cztery plus dwadzieścia jeden to będzie siedemnaście, jak dobrze liczę, podzielić na dwa to będzie osiem i pół. No więc odpowiedź B jest prawidłowa. To tyle, jeżeli chodzi o oś liczbową i odległość na osi liczbowej. Słuchajcie, kolejny odcinek dla Was, siódmoklasiści, będzie niczym innym jak sprawdzianem z całego działu, z działu liczby i działania, jeżeli dobrze pamiętam, więc zapraszam Was serdecznie na sprawdzianik na następnej lekcji. Trzymajcie się, do usłyszonka, pa, pa, pa i pamiętajcie, subik na kanale.